Od premiery ostatniego materiału z praktycznymi wskazówkami do N osiem N n osiem N minęło już ponad sześć miesięcy i szczerze zapomniałem o tej serii. Ale pod ostatnim materiałem wbiliście ponad sto siedemdziesiąt łapek w górę, więc muszę wywiązać się z obietnicy i lecimy z kolejną częścią. Dziś bierzemy na tapet kolejne jedenaście porad i wskazówek do n osiem N dla osób na różnym poziomie zaawansowania. Stałych widzów proszę o kredyt zaufania w postaci łapki w górę. A teraz, bez zbędnego przedłużania, lecimy z tematem. Jeśli masz najnowszą wersję n osiem N, to po wejściu w dowolne workflow, tak jak widzisz to teraz na ekranie, możesz skorzystać z nowej funkcjonalności, która nazywa się Command Bar. Jeśli miałeś przyjemność kiedykolwiek korzystać z Raycasta na macOS, to Command Bar w n osiem N działa bardzo podobnie, a mianowicie daje nam możliwość dodawania nowych modułów czy wywoływania konkretnych akcji z poziomu tego paska komend, który widzisz tutaj. Tak więc jak widzisz, mamy tutaj ostatnie workflow, które uruchamiałem. Możemy dodać tutaj node'a, otworzyć node'a, dodać notatkę, zapisać workflow, dodać tag. Dodajmy sobie add node. Hop, teraz możemy sobie z poziomu paska wybrać na przykład Airtable. Mamy dodanego node'a. Teraz możemy ponownie odpalić command bar i dodać kolejnego node'a, Google Analytics, hop, jak widzisz, wszystko się dodało. Możemy też kliknąć sobie command bar i przejść sobie do na przykład tego workflow, hop. Szybko z poziomu paska nie musimy wychodzić do strony głównej, nie musimy nigdzie przechodzić, możemy odpalić sobie to po prostu na ekranie w dowolnym miejscu i sterować naszym n osiem N. Tak samo możemy sobie na przykład dodać notatkę, note, sticky note, hop, dodaje się wszystko, nie musimy używać skrótów klawiszowych, niczego. Command bar jest dostępny po prawej stronie ekranu w każdym workflow. Hop, mamy tutaj taką lupkę, command bar. Wystarczy sobie kliknąć, możesz też użyć skrótu, na Macu jest to Command K, pewnie na Windowsie Alt K, hop, odpala się. Co ciekawe, z Command Bara możesz korzystać w każdym innym miejscu na swojej instancji z n osiem N, na przykład w tym dashboardzie głównym. Wystarczy, że skorzystasz ze skrótu klawiszowego, w moim przypadku Command K, hop, i możemy korzystać z niego również tutaj, co uważam za naprawdę spory plus. Sporo osób, zwłaszcza tych, które dopiero rozpoczynają przygodę z n osiem N, nie wie, ale po wejściu do ustawień mamy zakładkę, w której możesz wygenerować klucz A P I do własnej instancji z n osiem N. Wystarczy, że klikniesz sobie tutaj swoje inicjały, tą ikonkę w lewym dolnym rogu, u mnie jest to R S. Teraz przejdziemy sobie do ustawień i z menu po lewej stronie wybierzemy n osiem N A P I w tym miejscu. Teraz możesz wygenerować sobie własny klucz A P I, który następnie możesz wykorzystać we własnych automatyzacjach, które stworzysz w n osiem N. Być może pomyślałeś, no i co z tego, Robert? Już tłumaczę. Po pierwsze, dzięki temu możesz połączyć własny serwer z n osiem N, na przykład z Claude'em, poprzez M C P.
i zlecić budowanie swoich automatyzacji, co pokazałem w jednym z moich poprzednich odcinków, którego miniatura wyświetla Ci się teraz na ekranie i do którego link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Ale jest też jeszcze jedna, druga przydatna opcja, która może Cię zainteresować, a co ważniejsze, nieraz uratować tyłek. Możesz wygenerować klucz A P I do n osiem n i stworzyć prostą automatyzację, która na przykład codziennie rano przygotuje kopię zapasową Twoich wszystkich automatyzacji i zapisze je bezpiecznie w specjalnym folderze na dysku Google, tak jak ta, którą widzisz teraz na ekranie. Ta automatyzacja uruchamia się każdego dnia o pierwszej trzydzieści w nocy. Następnie tworzy specjalny podfolder w folderze Backup n osiem n Hostinger, który mam na swoim dysku, o nazwie, jak tutaj widzisz, backup, aktualna data, November jedenasty dwa tysiące dwudziesty piąty. Tutaj ważna rzecz, żeby data działała, to najlepiej kliknąć sobie tutaj trzy kropeczki i przejść do ustawień. Wybrać sobie tutaj w time zone, o, ja mam Berlin, to akurat nie robi różnicy, ale polecam Ci, jeżeli jesteś z Polski, ustawić Europe Warsaw, zapisać. No i całość działa tak, że tutaj mamy noda n osiem n, N osiem N, wpisujemy sobie po prawej, hop. I mamy tutaj coś takiego jak Get Many Workflows w tym miejscu. Wystarczy, że dodasz sobie tego noda, ustawisz to tak, żeby zwracało wszystko, get many, dodasz tu credentiale, czyli hop, wpisujesz to A P I key, który wygenerowałeś. Tu wpisujesz linka, takiego jak jest tutaj, żeby Ci to pokazać, hop. Jest to w moim przypadku ten link, hop, ten tutaj, łamane przez A P I, łamane przez V jeden, zapisujesz i całość powinna śmigać. Tutaj mamy dodany node loop over items, który zapętla nasze workflow do wykonania wszystkich operacji. Chcemy, aby w pierwszej kolejności node code, hop, mamy go tutaj, ten tutaj, hop, z JavaScriptem, stworzył nam JSONa, czyli taki rodzaj pliku, który, w którym zapisują się wszystkie nasze automatyzacje. Następnie node tutaj convert to text file zamienia tego JSONa na tekst i całość zapisuje się na moim dysku. Wygląda to tak. Hop, przejdziemy sobie tutaj, mamy wszystkie moje automatyzacje. Teraz tak naprawdę wystarczy sobie to zapisać na dysk, bądź też skopiować i można wkleić do nowego workflow, gdy coś się stanie. Swoją drogą, jeśli chcesz odebrać ten automat zupełnie za darmo, to możesz zapisać się do mojego bezpłatnego newslettera, Techlettera, gdzie dzielę się moimi przekminami i praktycznymi wskazówkami na temat wykorzystania nowych technologii w marketingu czy biznesie. Sprawa jest prosta, klikasz link w opisie, zapisujesz się i po chwili otrzymasz ode mnie wiadomość powitalną z linkiem do obiecanej automatyzacji. To wygląda tak. Możesz sobie ją pobrać, zainstalować, podmienić swoje dane i śmiało korzystać z bezpłatnych, codziennych kopii zapasowych. Trochę nie rozumiem ludzi, którzy chwalą się tymi ogromnymi, turbo rozbudowanymi automatami. Oczywiście robi to jakieś wrażenie, ale z drugiej strony ciężko się w tym wszystkim połapać. Dlatego zdecydowanie bardziej polecam Ci korzystać z czegoś, co nazywa się Sub-Workflows.
dzięki którym możesz nieco ogarnąć ten cały bajzel w swoich automatyzacjach, co ułatwi pracę, testowanie i zje mniej pamięci, więc n eight n będzie Ci wdzięczny. Dla przykładu teraz na ekranie widzisz automatyzację, która tworzy podsumowania plików P D F, które znajdują się w wybranym folderze na moim dysku Google. Ten automat składa się z jednego subworkflow, które widzisz tutaj, Notion Markdown Chunking, i dokładnie to samo subworkflow wykorzystuję w kilku innych automatyzacjach. Klikamy sobie na te subworkflow, teraz możemy przejść sobie tutaj, hop. Jak widzisz, jest tu druga automatyzacja i to działa dokładnie tak, że po tym node Edit Fields dane są przekazywane do Notion Markdown plus Chunking. Tutaj są chunkowane, czyli tekst jest dzielony na mniejsze części. Chodzi tutaj po prostu o to, że aby dodać treść do nowej strony w Notion, ta nie może przekraczać dwóch tysięcy znaków, więc ten automat nam to ładnie dzieli na części, ten dłuższy tekst. Gdy wszystko się tutaj wykona, to wraca i uruchamia kolejne nody w tej automatyzacji. Jak to zrobić? Zaznacz wybrane elementy w swoim workflow, które chcesz oddzielić, które w zasadzie chcesz stworzyć jako pod workflow, na przykład T trzy. Kliknij prawym guzikiem myszy i kliknij tutaj Convert three nodes to subworkflow. Mamy tutaj skrót Option X, więc gdy sobie to klikniemy, możemy nadać nazwę test. Hop, jak widzisz, utworzyło nam się nowe pod workflow test. Teraz możemy przejść sobie tutaj, kliknąć sobie tutaj, hop, i mamy nasze sub-workflow o nazwie test, które przed chwilą utworzyliśmy. Tutaj mała ciekawostka, ten sam patent działa również w przypadku agentów A I, którym po prostu wystarczy podpiąć nowe narzędzie, jakim jest Sub-Workflow Tool, wybrać interesującą Cię automatyzację i gotowe. Mamy tutaj jednego z agentów, którego stworzyłem na potrzeby poprzednich filmów, Photobanana. Mamy tutaj dwa sub-workflows, które są podpięte jako narzędzia, na przykład Edit. Jak sobie tu przejdziemy, mamy opisane, mamy tutaj opis dla A I, co jest czym. Możemy kliknąć sobie tutaj, hop, i widzimy, że jest tu podpięta inna automatyzacja, z której nasz agent może sobie swobodnie korzystać, gdzie będzie mu to potrzebne. Wystarczy tak naprawdę kliknąć tutaj w Tool i wybrać z listy Call n eight n Workflow Tool. Gratulacje, twój agent właśnie zyskał super moc, dzięki której może uruchamiać inne automatyzacje w twoim n eight nie. Nie wiem, czy wiesz, ale n eight n udostępnia całą masę gotowych szablonów, automatyzacji, które możesz w kilka sekund skopiować i wdrożyć na swoim serwerze. Jak je znaleźć? Po pierwsze, możesz wybrać tutaj z menu po lewej stronie Templates, kliknąć i otworzyć się nowa strona. Po drugie, możesz skorzystać ze wskazówki numer jeden, którą Ci dzisiaj pokazałem, czyli wciskamy sobie Command K, aby odpalić command bara. Teraz wpisujemy sobie templates, hop, możemy kliknąć Enter i teraz na ekranie widzimy stronę z gotowymi szablonami automatyzacji. I to, co możesz teraz zrobić, to wybrać po pierwsze kategorię, możesz wyszukać konkretnej automatyzacji, weźmy sobie marketing. Mamy Summarize YouTube Videos from Transcript, hop, możemy sobie to kliknąć. Mamy tutaj dokładny opis.
Instrukcję krok po kroku. Mamy tu również informację o autorze, informację, kiedy ta automatyzacja była ostatni raz aktualizowana. To, co jest fajne, to możemy sobie podejrzeć cały automat w tym miejscu. Możemy sobie normalnie tutaj operować, możemy kliknąć i zobaczyć, jak to wszystko jest poustawiane, więc to fajny krok, żeby się czegoś nauczyć. Możemy kliknąć sobie tutaj Use for Free i mamy tutaj kilka metod, za pomocą których możemy zaimportować ten blueprint. Taka najprostsza moim zdaniem to kliknąć sobie tutaj, hop, przejść do n eight N, wkleić to za pomocą skrótu kontrol V bądź też command V na Macu, hop. I jak widzisz, wszystkie klocki nam się dodały. Możesz też zrobić tak, że klikasz sobie tutaj na te workflow, ten podgląd. Korzystasz ze skrótu klawiszowego Command A, Command C, Command V i działa tak samo. Uważam, że to fajna sprawa, szczególnie jeśli szukasz czegoś na szybko lub chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób ktoś rozwiązał konkretny problem w swojej automatyzacji, dzięki czemu w łatwy, przyjemny i szybki sposób możesz nauczyć się czegoś nowego i wdrożyć podobny mechanizm u siebie. W jednym z ostatnich filmów dostałem komentarz, w którym jeden z widzów, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, zapytał się o to, jak zaktualizować własny serwer z n eight N uruchomionym na serwerze V P S od głównego partnera technologicznego mojego kanału, a więc firmy Hostinger. Zacznijmy od tego, jak w ogóle sprawdzić, czy nasz serwer wymaga aktualizacji. I tak się składa, że w moim przypadku akurat jej wymaga, ponieważ jak jesteśmy w tym menu głównym, to tutaj po lewej stronie wyświetla nam się taki dzwoneczek z pomarańczową kropką. Jak sobie tutaj klikniemy, widzimy, że mój n eight N jest jedną wersję do tyłu i wymaga aktualizacji. Jak to zrobić? Za chwilkę Ci opowiem, ale najpierw, jeśli chodzi o mnie, to od dawna korzystam ze sprawdzonego serwera V P S od firmy Hostinger i uważam, że aktualnie Hostinger ma najlepszy stosunek jakości do ceny na rynku. Korzystam z planu K V M dwa, ponieważ jest na tyle tani, że nie zrujnuje mojego miesięcznego budżetu i na tyle mocny, że wszystkie moje automaty śmigają na nim na najwyższych obrotach. Dlatego jeśli szukasz sprawdzonego serwera z n eight N i zależy Ci chociażby na dużej przestrzeni dyskowej, dzięki czemu zainstalujesz dodatkowe aplikacje czy uruchomisz lokalne modele A I, lub tak jak ja, nie jesteś techniczny i zamiast tracić czas na rozkminianie chcesz uruchomić taki serwer za pomocą jednego kliknięcia, to koniecznie sprawdź link w opisie. Kliknij w niego, następnie wybierz interesujący Cię plan, na przykład K V M dwa, hop. Teraz wybierz interesujący Cię okres, im dłużej, tym taniej, wiadomo. Aktualnie trwa promocja z okazji Black Friday, dzięki czemu zgarniesz mega zniżkę na wszystkie plany dwudziestoczteromiesięczne. Taki plan wychodzi Ci dwadzieścia pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy miesięcznie. Dodatkowo otrzymujesz darmową domenę na rok, co może się przydać, ale spokojnie, może być jeszcze taniej. Wystarczy, że klikniesz tutaj posiadasz kod rabatowy. Następnie wielkimi literami wpiszesz ROBERTHOST, kod też jest w opisie, klikniesz zastosuj I cyk, właśnie otrzymałeś mega zniżkę, całość ci wychodzi poniżej sześciu stówek, więc uważam to za mega dobry deal. Jeśli chodzi o instalację takiego serwera, to sprawa jest prosta. Wybierasz lokalizację serwera. W moim przypadku najlepszą latencję mają Niemcy, hop, więc wybieram. Tutaj poniżej w zakładce wybierz system operacyjny, zostawiasz n osiem n, następnie klikasz kontynuuj, opłacasz serwer i system sam zainstaluje twój serwer, ty nie musisz nic robić. Tak więc jeżeli szukasz sprawdzonego serwera, to radzę skorzystać z okazji, bo nie dość, że masz teraz specjalną zniżkę z okazji Black Friday, to masz jeszcze mój kod, który działa na wszystkie plany dwunasto- i dwudziestoczteromiesięczne. A teraz wracajmy do odcinka. Właśnie znajdujemy się w moim panelu Hostinger z zainstalowanym n osiem n, hop, widzisz tutaj. I jak zaktualizować nasz serwer V P S z n osiem n na Hostinger? Po zalogowaniu się do swojego panelu znajdziesz tutaj taką zakładkę, jak zaktualizować n osiem n. Możemy sobie ją otworzyć w nowym oknie. Tutaj wyświetlają nam się trzy komendy, które będą nam potrzebne, aby zaktualizować serwer. Całość jest bardzo prosta. Wracamy sobie tutaj do pulpitu Hostinger. Uruchamiamy konsolę w tym oto miejscu. Spokojnie, wiem, że to może wyglądać przerażająco, ale jest bardzo proste. Teraz wracamy się tutaj, kopiujemy pierwszą komendę docker compose pull. Wklejamy, klikamy Enter. Widzimy, że wszystko nam się instaluje, aktualizuje. Czekamy jeszcze, aż tutaj to dojdzie do końca. Jak to dojdzie do końca, to będziemy mogli skorzystać z kolejnej komendy, więc możemy sobie wrócić tutaj, skorzystać z tej komendy docker compose down. Ta pierwsza komenda sprawia, że te wszystkie kontenery są aktualizowane, ta druga wyłącza wszystkie kontenery, a ta trzecia uruchamia je ponownie. Więc tak jak mówiłem, kopiujemy sobie tą docker compose down, wracamy tutaj do terminala, czekamy, aż wszystko się zainstaluje. W tym momencie wszystko jest zainstalowane. Wklejamy sobie ten docker compose down, klikamy Enter. Widzimy, że wszystko nam się tutaj wyłącza. Hop. Wracamy sobie tutaj, kopiujemy docker compose up myślnik d. Wracamy do terminala, hop, wklejamy. Jak widzisz, jest tutaj, klikamy Enter. Teraz wszystko nam się ponownie uruchamia. W tym momencie wszystkie nasze kontenery działają, więc możemy zamknąć sobie te okienka, odświeżyć tutaj naszego n osiem n. Hop, jak widzisz, tutaj po lewej stronie już nie ma tej kropeczki. Już widzimy, że serwer został zaktualizowany. Dodatkowo możesz sobie kliknąć tutaj i podejrzeć wszystkie zmiany w najnowszej wersji. Czasami się przydaje, bo można wyhaczyć fajne smaczki, chociażby jak ten command bar, którego Ci pokazałem w wskazówce numer jeden. Czasami jest tak, że budujemy nasze automatyzacje, które potrzebują nieco więcej czasu, aby wykonać wszystkie operacje. W takim przypadku bez sensu za każdym razem uruchamiać cały przepływ od nowa, bo w ten sposób po pierwsze marnujemy nasz czas, a po drugie musimy zapłacić za zużycie A P I, na przykład tak jak tutaj odpowiedź od ChatGPT. Nie wiem, czy wiesz, ale w n osiem n możesz przypinać dane w różnych modułach. Wystarczy, że wybierzesz interesującego Cię noda czy nody, więc weźmy sobie te tutaj, hop.
Następnie wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy i kliknąć tutaj Pin five Nodes, bądź też skorzystać ze skrótu klawiszowego P, więc weźmy sobie je tutaj. Hop, ich kolor zmienił się teraz na fioletowy, to znaczy, że dane są przypięte. Jak sobie tutaj wejdziemy, widzimy. Odznaczamy je w ten sam sposób, czyli zaznaczamy P, hop. Możemy sobie wejść też w danego noda i kliknąć tutaj, hop, pin data. Działa to w ten sam sposób, jak widzisz. I co ciekawe, po przypięciu danych możesz wejść w ustawienia danego noda, w którym przypiąłeś te dane, na przykład set transcript. Teraz możesz kliknąć sobie w ten ołóweczek tutaj, aby edytować. I w tym momencie, jak widzisz, możemy edytować sobie te dane, które są przesłane, dzięki czemu możemy testować naszą automatyzację na różnych zestawach danych, niekoniecznie wczytując te dane bezpośrednio z poziomu n eight N, wywołując naszą automatyzację. O tym, dlaczego warto utrzymywać porządek i dbać o poprawne nazewnictwo zarówno modułów, jak i danych autoryzujących, czyli credentiali, mówiłem w poprzednich odcinkach ze wskazówkami do n eight N, do których link znajdziesz w opisie. Jednak kolejną funkcjonalnością, która może Ci pomóc połapać się w swoich automatyzacjach, jest opcja dodawania tak zwanych sticky notes, czyli karteczek samoprzylepnych z notatkami, gdzie możesz na przykład opisać działanie swoich automatyzacji, tak jak mamy tutaj. Hop, jak widzisz, jest dokładny opis tej automatyzacji, która jest tutaj stworzona. Jeśli chodzi o mnie, to najczęściej korzystam ze sticky notes, gdy udostępniam automatyzacje, które pokazuję w moich poradnikach osobom, które są w mojej zamkniętej społeczności, operatorzy A I, link będzie w opisie. Aby edytować notatkę, wystarczy kliknąć na nią dwa razy lewym przyciskiem myszy i jak widzisz, notatki obsługują składnię Markdown, dzięki czemu możesz ładnie wszystko sformatować. Jeśli natomiast chodzi o dodawanie tych karteczek samoprzylepnych, to są dostępne tutaj po prawej stronie. Jak sobie zjedziesz tutaj, mamy Add Sticky Note, skrót klawiszowy Shift S, więc możemy sobie wcisnąć hop Shift S. Jak widzisz, dodajemy tą notatkę. Możesz również skorzystać z command bara, Command K, Sticky Note. Mamy Add Sticky Note, hop, notatka się dodaje. Dodatkowo możesz zmieniać kolory tych notatek. Wystarczy na nią tutaj najechać. Wyświetli nam się tutaj u góry taka paleta kolorów. Klikamy na nią i możemy zmienić kolor naszej notatki. Nie wiesz, jak działa składnia Markdown? Spokojnie, możesz poprosić swój ulubiony model A I, jak na przykład ChatGPT, aby ten zamienił twój tekst z innego formatu właśnie na Markdown i przygotował gotową wersję do skopiowania, którą możesz wkleić do n eight N. Hop, teraz mógłbym sobie to wkleić. W ostatnim czasie testuję ciekawą aplikację Pushcut na iOS, dzięki której możemy wysyłać powiadomienia push z naszych automatyzacji w n eight N na telefon.
I dlaczego moim zdaniem to fajne? Ponieważ możesz otrzymać powiadomienie za każdym razem, gdy na przykład coś w twojej automatyzacji nie zadziała i szybko to naprawić. A możesz wykorzystać to nieco inaczej i na przykład otrzymywać powiadomienie, gdy twój montażysta wrzuci do wybranego folderu plik ze zmontowanym filmem, który czeka na twój feedback. W pierwszej kolejności pokażę Ci, jak to wygląda po stronie n osiem n. Mamy tutaj error trigger, który omawiałem w poprzednich wskazówkach, w pierwszej albo drugiej części, już nie pamiętam, link znajdziesz w opisie. I ten error trigger działa tak, że za każdym razem, gdy w danym workflow pojawi się jakiś error, to następnie mamy tutaj noda pushcat, hop, pushcat jest tutaj, który wyśle mi powiadomienie na telefon. Tak więc jak wejdziemy sobie tutaj, jak widzisz, mamy tutaj nazwę notification name or I D, czyli to jest z Pushcata, rozłączone credentiale Google. Tak nazwałem to w Pushcacie, chociaż nie dotyczy tylko tego. Additional fields mamy tutaj input, czyli mamy JSON execution U R L, czyli link do tej automatyzacji, gdzie wystąpił błąd, gdybym chciał sobie to szybko przejrzeć. Mamy tekst, coś się wykrzeczyło w workflow, hop. Mamy tutaj nazwę workflow, YouTube Video Transcript. Widzimy, że credentiale się rozłączyły. No i mamy tytuł, automat się wykrzaczył. I pozwól, że pokażę Ci, jak to wygląda z poziomu mojego telefonu. Jeśli chodzi o to, jak to wygląda z poziomu telefonu, to najpierw pokażę Ci samą aplikację. Wpiszmy sobie Pushcat, hop. Jak widzisz, mamy tu różne notifications, czyli na przykład rozłączone credentiale Google. Hop, mamy w actions input, czyli tu się podstawia link z n osiem n. Zostawiamy notific-, notification title i notification text puste, bo to się samodzielnie podstawia. Input zostawiamy tak jak tutaj, hop. I teraz jak to będzie wyglądało, gdy coś się stanie? Pozwól, że uruchomię sobie to na n osiem n. Mam tryb nie przeszkadzać, ale jak widzisz, automat się wykrzaczył. Hop, mogę sobie kliknąć, mamy dokładne, dokładną informację. Teraz mogę kliknąć połącz je tutaj i wtedy przeniosę się do strony z workflow, w którym coś nie zadziałało. Dostęp do Pushcat to koszt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. Są też inne alternatywy, takie jak na przykład Pushover, które też są dostępne w n osiem n, gdzie licencję Lifetime zgarniesz już za trzydzieści złotych. Link do omawianych narzędzi znajdziesz w opisie pod tym filmem. Jakiś czas temu n osiem n wprowadził nową funkcjonalność, dzięki której możemy przesyłać na przykład faktury czy zdjęcia do kolejnych modułów naszej automatyzacji, co wcześniej nie było możliwe. Mamy tutaj przykład jednej z moich automatyzacji, która pobiera grafikę w tym miejscu. Możemy sobie ją podejrzeć. Hop, mamy coś takiego. Następnie, jeśli chcemy przypiąć taką grafikę i przekazać ją dalej, to wystarczy dodać moduł Edit Fields. Hop, wciskamy sobie Tab, wpisujemy Edit Fields. Mamy ten fioletowy ołówek, Edit Field Set. Następnie przechodzimy sobie do ustawień. Po wejściu do tego modułu mamy coś takiego tutaj jak grafika, czyli nazwa tej zmiennej, czyli zamieniamy nazwę zmiennej data, gdzie jest nasza grafika, na zmienną grafika, co możemy później wykorzystać w kolejnych nodach. Mogłaby być to na przykład faktura. I to, co jest ważne, tutaj z tej listy zamiast string wybierasz binary data i tutaj poniżej wpisujesz nazwę tego pola z plikiem binarnym, czyli w tym przypadku data i w większości przypadków będzie to data. Następnie klikasz Execute Step i ta grafika zapisuje się nam tutaj, jest przypięta. Teraz jak przejdziemy sobie na przykład do noda aktualizuj, Airtable, możemy kliknąć sobie tutaj Table, przejść do Edit Fields, mamy przypiętą naszą grafikę, nasz plik binarny i uważam, że to jest super opcja, brakowało mi tego wcześniej, szczególnie jeżeli chodzi o jakieś faktury kosztowe i automatyzacje związane właśnie z różnymi dokumentami. Czasem jest tak, że na przykład coś w naszej automatyzacji nie działa i naturalnie chcielibyśmy to naprawić. W tym celu po pierwsze możesz uruchomić historię z ostatnimi wywołaniami swojej automatyzacji. Klikasz tutaj Executions u góry. I teraz po lewej stronie widzimy historię ostatnich wywołań i możemy podejrzeć, co nie zadziałało. Weźmy sobie na przykład tutaj i widzimy tutaj informację, że nasze dane służące do autoryzacji nie zadziałały, coś jest nie tak. I teraz jeśli chciałbym to naprawić, to tak naprawdę wystarczy, że kliknę sobie tutaj u góry ten pomarańczowy przycisk Debug in Editor i w tym momencie skopiowała mi się dokładnie ta sytuacja, gdzie wystąpił dany błąd, więc widzę, że YouTube tutaj świeci się na czerwono, mogę wejść. Widzę tutaj komunikat, że dane się rozłączyły, czyli standard przy pracy z Google Cloudem, z A P I od Google'a. Mógłbym teraz odświeżyć sobie tutaj te dane, wchodząc w credentiale, kliknąć Execute Step, bo już to zrobiłem i wszystko zadziała. Dzięki temu możesz o wiele szybciej zlokalizować błąd i poprawić ten błąd, niekoniecznie licząc na to, że znowu jakaś sytuacja z tym błędem się wydarzy. Jeśli też masz problem ze znalezieniem właściwych danych wejściowych, czyli w inpucie, bądź też wyjściowych, czyli outpucie, to polecam Ci korzystać z opcji wyszukiwania. Wystarczy, że wejdziesz w danego noda. Przykładowo wejdźmy sobie w klasyfikację newsletterów. I teraz tak naprawdę tutaj po prawej stronie mamy lupkę, więc możemy wyszukać dane wyjściowe, czyli output, content. Teraz widzimy wszystkie dane, które zawierają w sobie słowo content. Tak samo tutaj, hop. Tak samo tutaj możemy wpisać sobie view i widzimy wszystkie dane, które zawierają słowo view. Bardzo prosta rzecz, jednak znam wiele osób, które z niej nie korzystają, a moim zdaniem zdecydowanie warto. Swoją drogą, jak z każdej wskazówki, którą dzisiaj sobie tutaj omawiamy. Jeśli na co dzień w swoich automatyzacjach korzystasz z wbudowanego czatu, który jest dostępny w n osiem n, na przykład do rozmów z A I, to warto sprawdzić ciekawego noda, jakim jest Respond to Chat, którego widzisz tutaj, hop, wystarczy wcisnąć tab, wpisać respond i wyświetli nam się on o tutaj.
Respond to chat, najprościej mówiąc, pozwala na przykład na to, że A I może poprosić Cię o feedback na czacie i na jego bazie poprawić na przykład treść posta. Mechanizm działania jest bardzo prosty. Mamy tutaj chat trigger, który uruchamia nasz automat, gdzie możemy przesłać link do dowolnego artykułu, na bazie którego chcemy posta. Weźmy sobie tutaj z A I Hero, polecam chłopaków, link do tego artykułu, jak i całej strony będzie w opisie, bo robią dobrą robotę. Mamy tutaj artykuł od Bartka, którego pozdrawiam, wdrożenie A I w firmie, przewodnik krok po kroku. Kopiujemy sobie link, hop, wracamy tutaj, klikamy Open Chat, wklejamy link. Teraz treść artykułu się pobiera, następnie treść jest zamieniana z H T M L na Markdown. Tutaj A I generuje na tej podstawie posta, zapisuje go za pomocą Edit Fields, używa noda Respond to Chat, hop, i mamy pytanie, jest w porządku, czy byś coś poprawił? Fajne, jednak dajmy tutaj feedback, że nie chcemy prośby o komentarz jako call to action, jako wezwanie do działania, tylko chcemy, aby odbiorca zapisał się do naszego newslettera. Dodałem coś takiego, super, ale chcę poprawić call to action na końcu tego posta, nie chcę, aby ktoś zostawił komentarz, ale zapisał się do mojego bezpłatnego newslettera, link będzie w komentarzu pod tym postem, klikamy Enter. Teraz A I klasyfikuje, czy zaakceptowaliśmy accept tego posta, czy odrzuciliśmy. Jeśli odrzuciliśmy, to całość ląduje tutaj do kolejnego modelu z A I Feedback. Ten powtarza cykl i dostaliśmy posta, jest w porządku, czy coś byś poprawił. Chcesz dowiedzieć się o więcej o praktycznych krokach i konkretnych przykładach wdrożenia A I, które naprawdę działają, znajdziesz je w moim bezpłatnym newsletterze. Jest super. Hop, jak widzisz, teraz zostało zaakceptowane i taki post mógłby zostać dodany do naszej bazy danych, mógłby zostać opublikowany, mogłyby się dziać z nim różne fajne rzeczy. Teraz mam dla Ciebie małego deala. Jeśli ten film zdobędzie ponad sto pięćdziesiąt łapek w górę, a pokazaliście, że potraficie to zrobić, to lecimy z czwartą częścią i kolejnymi wskazówkami. Jeśli natomiast jesteś nowy na tym kanale, to zachęcam Cię do zostawienia suba, aby nie przegapić kolejnych poradników i wskazówek na temat praktycznego wykorzystania A I i automatyzacji, które pojawiają się co kilka dni na moim kanale. Pamiętaj, że wszystkie najważniejsze linki do rzeczy omawianych w danym materiale zawsze znajdziesz w opisie pod danym filmem. Za chwilę na ekranie po lewej stronie wyświetli Ci się druga część ze wskazówkami do n eight N, a po prawej film, który YouTube uznał za wartościowy dla Ciebie. Dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!